W ubiegły czwartek z widzami spotkał się drugi sezon serialu O północy w Pera Palace, w którym wystąpili Engin Akyürek i Tuğba Büyüküstün. Nowy sezon przyciągnął uwagę 4 milionami 400 tysięcy godzin oglądania i 800 tysięcy wyświetleń w ciągu pierwszych 4 dni. Mad US, gdzie na liście seriali nieanglojęzycznych zajmował dziewiąte miejsce, znalazło swoje miejsce na 10. miejscu zestawienia z 4 milionami godzin oglądania i 7 tysięcy tysiącami wyświetleń w pierwszym sezonie. Tym samym O północy udało mu się trzy razy dostarczyć piłkę do Pera Palace. O ile pierwszy sezon serialu znalazł się dotychczas w pierwszej dziesiątce w 17 krajach, o tyle drugi sezon odniósł ten sam sukces w czterech krajach, takich jak Turcja, Bułgaria, Maroko i Egipt. Serial, który przyciąga uwagę widzów, zyskuje coraz większą popularność na platformach światowych. Po tym sukcesie Tuba Büyüküstün i Engin Akyürek świętowali w gronie rodziny i fanów. To wspaniałe osiągnięcie naszej słynnej pary oraz ich olśniewająca i fascynująca wspinaczka na szczyt podekscytowały wszystkich. Do zobaczenia w nowych filmach. Żegnajcie, bądźcie zdrowi, szczęśliwi i spokojni.